Dzisiaj jest zebranie wszystkich youtuberów z naszej wsi. Oto jest nasz kanał z Marcelem, nasz kanał z Alanem i nasz kanał z Antkiem.
Możecie pokazać twarz.
Wbijajcie, no, wbijajcie na nasze trzy kanały.
Yo, yo. Yo, yo, yo.
Tu Franek, tu Alan. Tu nie wiem, czy twoją twarz mogę pokazać. Swojej nie pokażę raczej.
Pokazywałeś na moim filmie.
No, w sumie tak, pokazywałem.
Źle napisałeś kamerzysta.
A jak się pisze kamerzysta?
Widzowie, patrzcie! Widzowie, napisałeś sy, sy, ży.
Widzowie, proszę państwa, będę skakał.
Ży.
Lepiej patrzcie.
Dobra, tam spoko, mały błąd nikomu nie przeszkadza. Franek tak ładnie skacze. To jest ogólnie zebranie youtuberów.
Ej, widzowie, mogę...
W ogóle.
Widzowie, widzowie, mogę z tych schodów skoczyć, bo
No.
Wieczorem o 21.
dzisiaj skakałem.
O 20 będzie zebranie Pogo.
Tak.
I youtuberów.
Widzowie, patrzcie!
No. Może będzie zebranie.
Widzowie, patrzcie! Lepiej patrzcie, skaczę.
Tylko żebyś się nie rozwalił.
Ja wcześniej skakałem.
I żebyś nie rozwalił mi pogo.
Tak prawie wyjebał.
Jezu, to są naprawdę wszyscy youtuberzy nasi tutaj. Franek, nie rozwal się. O człowieku, jak ty skaczesz! Ej, ty, ja nie wiedziałem, że wy tak.
Jeszcze raz! Powtórka, widzowie!
Dobra.
Odejdź. Do mnie.
To do ciebie ktoś dzwoni?
Daj kogo? Nie!
Wow!
O! O!
Dobra, to są nasi trzej youtuberowie, którzy dzisiaj tu występują. No mamy tak.
Nie, bo ja jadę po kogo.
Marcela z kanału Marcel Pow.
Krew leci.
Naszego Antosia, oczywiście najsłynniejszego, który jest z kanału IMAA, niedługo zmieniamy nazwę.
Widzowie!
I pana Alana z kanału Alan Kucap.
Widzowie!
Wpadajcie na nasze trzy kanały i subujcie.
Widzowie! Widzowie!
Tak.
Dupę mam obitą i patrzcie.
Daj to.
Naprawdę, a ten, pokaż w ogóle.
Jeszcze dupę sobie
To jest prawdziwe, to nie jest w żadnych filtrach. A więc widzowie, no, widzowie, zebranie youtuberów się już kończy.
Widzowie, jeszcze dupę sobie obiłem.
Oczywiście łapkujcie, subujcie, dzwoneczkujcie, bo zrobimy live'a może z youtuberami. No i oczywiście do widzenia.